Cześć! Dzisiaj będę kontynuował temat prawa Archimedesa. W poprzednim odcinku mocno skupiłem się na sile wyporu i sposobie pomiaru tej siły. Podałem równanie, dzięki któremu siłę wyporu da się obliczyć. Obliczyłem też jedno zadanie, które poświęcone było sile wyporu. Nie powiedziałem jednak, że siła wyporu łączy się z prawem Archimedesa. Mówi ono, że na ciało zanurzone w płynie, a tym płynem może być ciecz lub gaz, działa siła skierowana w górę, zwana siłą wyporu. Siła wyporu jest związana z masą wypieranego płynu. Im większa masa, tym większa siła wyporu. Pojęcie siły wyporu wykorzystuje się przy konstrukcji statków. Wiedząc, ile ona wynosi i znając masę statku, jesteśmy w stanie przewidzieć, jak dużo ładunku możemy położyć na statku, by statek nadal unosił się na wodzie. Bardzo duże statki transportowe mogą przewozić na swoich pokładach olbrzymie ilości kontenerów lub ropy czy gazu. Siła wyporu występuje w cieczach, ale również w powietrzu. To z tego powodu balony wypełnione gazem o mniejszej gęstości niż powietrze unoszą się do góry. Siła wyporu wpływa więc na unoszenie, pływanie i tonięcie ciał. Sposób opisu tego, czy ciało pływa, czy też tonie, przedstawiłem na grafice. Każdą z kulek zanurzyłem w cieczy. Sprawdzam na początku, jakie siły działają na kulki. Widzę, że na kulę po lewej działa siła wyporu równa sile grawitacji, na kulę środkową siła wyporu mniejsza od siły grawitacji, a na ostatnią po prawej siła wyporu większa niż siła grawitacji. Wiedząc, jaki zwrot będzie miała wypadkowa tych sił, łatwo określić, co się stanie z tymi kulami. Patrząc na ten rysunek, można dojść do wniosku, że wszystkie trzy kule były jednakowej wielkości. Dodam, że były wykonane z tego samego materiału. Pozostawię wam pewne pytanie bez odpowiedzi. Jak myślicie, dlaczego siły wyporu ułożyły się w taki sposób? Podpowiem tylko, że wzór na siłę wyporu wygląda tak, a ciecz, w których kulki zanurzyłem, były różnego koloru, czyli pewnie miały różne gęstości. W ten sposób bardzo szybko jesteśmy w stanie sobie wytłumaczyć, dlaczego jeden balon unosi się do góry, gdy drugi balon w tym samym czasie opada. Balon, którego siła wyporu jest większa niż siła grawitacji, leci do góry, a balon, w którym siła grawitacji przeważa nad siłą wyporu, opada na ziemię. Bardzo często w zadaniach na poziomie szkoły podstawowej można mówić, że ciało unosi się w wodzie lub w powietrzu do góry, gdy jego średnia gęstość jest mniejsza niż gęstość płynu, w którym się znajduje. Sformułowanie to jest poprawne tylko wtedy, jak powiemy o gęstości średniej zanurzonego ciała.
Już tłumaczę dlaczego. Gdybyśmy wzięli stalowy klocek, którego gęstość jest zdecydowanie większa niż gęstość wody i położyli na wodzie, to klocek ten pójdzie na dno. Co innego się stanie, gdy ten sam klocek wydrążę, zastępując stal powietrzem. Wtedy pomimo większej gęstości stali, klocek na dno nie pójdzie. Dzieje się tak, ponieważ zmienia się średnia gęstość ciała i ta średnia gęstość jest teraz niższa niż gęstość wody. Dlatego też ciała pływają, unoszą się do góry lub do dołu, bo ich średnia gęstość zanurzonej w cieczy objętości jest większa lub mniejsza niż gęstość ośrodka, w którym się znajdują. Wpływ różnicy między gęstością ośrodka i ciałem, które w tym ośrodku pływa, ma niebagatelne znaczenie. Pewnie niektórzy z Was słyszeli o czymś takim jak trójkąt bermudzki, czyli obszar na Ziemi, w którym z nieznanych przyczyn dochodziło do katastrof okrętów czy samolotów. Miejsce to obrosło wieloma legendami i jest inspiracją dla ludzi interesujących się zjawiskami paranormalnymi. Fizycznym wyjaśnieniem możliwych przyczyn katastrof w tym rejonie można upatrywać w uwalnianiu dużej ilości metanu z dna oceanu, z tak zwanych hydratów, zwanych potocznie metanowym lodem. Uwalnianie dużych ilości metanu, który wydostaje się na powierzchnię wody, zmniejsza średnią gęstość wody. Wraz ze spadkiem gęstości wody zaczyna maleć siła wyporu działająca na statek, a tym samym zaczyna on nagle z niewyjaśnionych dla laika przyczyn zapadać się w rzadkiej wodzie pod własnym ciężarem. Tym się różni fizyk od ogółu społeczeństwa. Zazwyczaj wie, co go zabiło. Możemy skonstruować łódź podwodną. Na przykład napuszczając wody do zbiorników balastowych, łódź będzie przemieszczała się na większe głębokości. Gdy zbiorniki balastowe opróżniamy z wody, łódź zacznie wynurzać się na powierzchnię wody. Taką łódź podwodną każdy może wykonać we własnym zakresie. W tym celu bierzemy cylinder miarowy z wodą i skówkę do pisaka, która będzie z jednej strony obciążona balastem, na przykład plasteliną. Masa obciążenia musi być taka, by skówka unosiła się na powierzchni w taki sposób, by prawie całkowicie była w wodzie zanurzona. Na cylinder miarowy szczelnie zakładamy membranę z lateksowej rękawiczki i wciskamy ją do wnętrza cylindra. Nasza łódź podwodna zaczyna wtedy opadać na dno. Im mocniej wciśniemy membranę, tym szybciej nurek pójdzie na dno. W ten sposób możemy regulować położenie nurka w cylindrze. Gdy membranę puścimy, to wróci ona do pierwotnego położenia, a nurek wypłynie. Podpowiem, że zamiast cylindra o wiele lepiej użyć ogólnodostępnej plastikowej butelki z wodą, tak jak to zrobił Scifun. Bawiąc się dalej siłą wyporu, która bierze udział w pływaniu ciał, możemy wykonać kilka innych ciekawych eksperymentów. W zlewce umieściłem szczelnie zamkniętą fiolkę. Umieściłem w niej ciecz, której gęstość jest troszkę większa niż woda.
Starałem się tak wyważyć fiolkę, by siła grawitacji, która ciągnie ją w dół, była mniejsza niż siła wyporu. Fiolka unosi się dzięki temu przy powierzchni wody. Gdy mocniej pchnę ją, by się zanurzyła, to fiolka gwałtownie wypływa. W zlewce umieściłem też czujnik temperatury, a odczyt prowadzę na czerwonym wyświetlaczu. W niskiej temperaturze wody nasza fiolka świetnie sobie radzi i pływa. Gdy temperaturę podniosę do około siedemdziesięciu stopni, to fiolka pozostaje na dnie naczynia. Zaczyna się unosić dopiero wtedy, gdy bąbelki powietrza przyczepią się do fiolki i będzie ich na tyle dużo, że zwiększą siłę wyporu fiolki i zacznie się ona ponownie do góry unosić. Fiolka w tym eksperymencie straciła swoją zdolność do pływania, ponieważ wraz ze wzrostem temperatury wody, w której pływała, spadła jej siła wyporu. Efekt ten jest wynikiem spadku gęstości wody. Musicie wiedzieć, że wraz ze wzrostem temperatury wody zaczyna maleć jej gęstość. Mniejsza gęstość wody to mniejsza siła wyporu i gorsze własności pływackie naszej fiolki. Gdy do fiolki przyczepią się bąbelki powietrza, to zwiększają one ogólną objętość wypieranej wody i zmniejszają średnią gęstość fiolki, powodując wzrost siły wyporu. Podobne doświadczenie możemy wykonać w ośrodku, bez którego nie możemy żyć. Tym razem ośrodkiem, w którym pływają dwa zawieszone balony, będzie powietrze. Balony umieściłem na równoważni. W tym momencie oba balony mają taką samą masę i całość pozostaje w równowadze. Sprawdźmy, co się stanie, gdy jeden z nich wypełnię powietrzem. Po ponownym powieszeniu balonów, ten napełniony okazuje się cięższy od drugiego. Dzieje się tak, bo cząsteczki powietrza w tym wypełnionym balonie, ze względu na większe ciśnienie niż na zewnątrz, są w nim gęściej upakowane. Powoduje to większą gęstość powietrza w balonie niż gęstość powietrza poza balonem. Z tego też powodu równoważnia opadła po stronie napełnionego balona. Wiedząc, że wraz z ogrzewaniem cieczy maleje jej gęstość, sprawdźmy, co się stanie z ogrzewanym balonem. W jego wnętrzu rośnie temperatura, maleje gęstość powietrza, a balon pęcznieje. Gdy teraz balon puszczę, to równoważnia gwałtownie przechyla się w drugą stronę. Siła wyporu jest dość duża na początku, ale gwałtownie maleje, ponieważ balon natychmiast ochładza się. Gęstość powietrza w jego wnętrzu maleje do początkowej. Przeprowadzone doświadczenie wykorzystane jest w baloniarstwie. Tam od spodu balonu ogrzewane jest powietrze olbrzymimi palnikami. Gęstość powietrza gwałtownie maleje i wypełnia cały balon.
Gdy ilość ciepłego powietrza jest wystarczająca, a jego gęstość zdecydowanie mniejsza niż gęstość powietrza wokół balonu, to balon unosi się do góry. Regulując temperaturę i ilość powietrza we wnętrzu czaszy balonu, jesteśmy w stanie kontrolować jego ruch. Inne urządzenie, które wykorzystuje siłę ciężkości i siłę wyporu, czyli prawo Archimedesa, to areometr. Jest to urządzenie laboratoryjne do pomiaru gęstości cieczy. Więcej o tym sprzęcie opowiem w odrębnym filmie. To, co powinniście zapamiętać po dzisiejszych zajęciach, to warunek pływania ciał, czyli kiedy ciało pływa, a kiedy tonie. Powinniście oczywiście znać też prawo Archimedesa. Powinniście umieć podać przykłady zastosowania tego prawa w życiu codziennym, no i jak zwykle policzyć mniej czy bardziej skomplikowane zadanie. Cześć!